I tutaj szukamy po kolei, dobrze? Nie lecimy jak wariatka. No, szukaj. Tu jest siusiu, nie. No ale gdzie? W pudełku? Czy... No ale dlaczego pokazujesz na ziemi? Dobra, nie rozumiem, przecież pudełko. A to nie to? Kochanie, no to nie pudełko? Pod spodem? <laughs> Poczekaj, wrócimy tu, bo aż mi się nie chce. A to sprawdziłaś, bo przeszłaś. No tu, szukaj next, szukaj, szukaj, szukaj. No dawaj, dawaj, no, dawaj. No szukaj. No. Misia. Mogłabyś się wziąć do roboty, bo już widzę, że zaczynasz pajacować. No. Dawaj. Chodź w drugą stronę, no. Szukaj. No. No. No ale no pokaż, no. Bez pokazania to ja nie mogę oznaczyć, nie? Pokaż. Pokaż ładnie. No to idziemy dalej. Okazuje się... No. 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 Idź, szukaj. No, idź tam pokaż. No idź. Mango, chodź. No. Po prostu nie mogę z tobą. No, szukaj. No szukaj, kochanie, no. No szukaj, no proszę cię, no. Po prostu. Niunia. Miódku. Ci się pudełka nie podobają? No. No tak. No nie. No. Dawaj. No pokaż gdzie. No ale gdzie? No ja nie wiem, no kochanie. Mango.
No, idź tam. Ale jak nie oznaczysz, to ja nie mogę pokazać przecież, nie? No pokaż gdzie. Manguśku. Po prostu Mangunia, no chodź. No dlaczego tak się zachowujesz? No co ty robisz, no? No i szukaj. No szukaj. No, szukaj. No, a tu? No kochanie, no. No, to. No. Tam. No, w ogóle jakby tych pudełek. No, kochanie, no bo już nawet nam się czas kończy, no. No proszę cię. No. Pudełko, pudełko, no super, tu, tu, tu. Dawaj, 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 dasz radę, dasz radę, ostatnie. No dawaj, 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 ostatni, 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 no dawaj, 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 no szukaj, szukaj. No szukaj, dawaj, no pięknie, pokaż, no. No dawaj, Mangunia, no dawaj, no ale gdzie, no ja nie wiem, no pokaż, no. No niunia, no. Dobra.
Tak.
Nareszcie.